Mam na imię Kara.
Nazywam się Connor.
Mam na imię Markus.
A to nasza historia.
Oto moja historia.
Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Detroit Become Human. I dzisiaj mamy ponownie rozdział z Karą. No właśnie, po ostatnich wydarzeniach, no dużo się podziało. No i teraz musimy znaleźć sobie jakieś tam schronienie. Zwłaszcza na ten na noc. A to raczej nie będzie proste.
Dobra. Koniec trasy.
Koniec trasy?
No, musicie wysiąść.
Alice, zaufanie. No wstawaj, kochana.
Wstawaj. Musimy iść.
No, ale jesteśmy w fatalnej sytuacji. Kurde, my nie mamy nic w ogóle ze sobą. Ale w ogóle i tak nam, że kierowca pozwolił siedzieć na miejscu człowieka, to już w ogóle hit.
Proszę, nie mamy dokąd pójść. Ona pada z nóg, a strasznie leje. Możemy tu jeszcze zostać?
Autobus wraca do zajezdni, nic nie poradzę.
No, zrozumiałe to akurat jest. Ale przynajmniej doceniam tego kierowcę, że nie był dla nas wredny, że tak, że takie, że nie wypadł z autobusu, coś takiego, tylko że faktycznie no nic nie może z tym zrobić, bo musi autobus wrócić do zajezdni. Więc chociaż nie był wredny, to doceniam. Kurde, jest zimno.
W porządku, słonko? Znajdziemy jakieś schronienie.
No, byle szybko, no bo <clears throat> o Karę to się nie muszę martwić, no bo ona ten, nie odczuwa ciepła zimna, ale Alice tak, bo ona mi tu zamarznie, jeśli nie znajdziemy szybko schronienia.
Chodź, Alice, nie ma co czekać.
E, dobra, co my tu zrobimy? Znajdź schronienie na noc. A tam w ogóle coś można. Wątpię, że te androidy mi pomogą, ale może.
Szukamy schronienia. Można tu gdzieś spędzić noc?
No, raczej nam nie odpowiedzą. Ech, dobra. E, nagrywa się, nagrywa się, okej. Wydaje mi się, że ten odcinek może być trochę długi, bo tu jest sporo rzeczy do, ten, do zwiedzenia.
Rozejrzyj się. O, tu coś jest. Wygoda, ale brak dyskrecji. Potrzebne pieniądze. O cholera. A tu jest w ogóle jakiś motel. No, tam byłoby ten. Brak wygody, ale bezpieczeństwo? Jak dostać się do środka? No właśnie. Duża niewygoda, ale dyskrecja. Tam, co tam jest? Otwarte całodobowo, nie można tu spać. Poprosić o pomoc? No tak, tam jest jakiś sklep. A tu? Sklep jest y, zamknięty. Aha, super. Otwiera się dopiero rano. Cholera, to, ale to jest jakaś kawiarnia, więc... Otwarte całodobowo, nie można tu zostać. Sprawdź mot-, sprawdzić motel, sprawdzić dom, czy sprawdzić parking. Wiecie co? Ja bym zaczął od pralni, bo jesteśmy tutaj obok. Czy od motelu? Dobra, nie, od pralni lecimy. Chodź, Alice. O, ktoś tam jest. No ale może się chociaż ten trochę ogrzeje.
Tu jest ciepło. Zaraz będzie ci lepiej.
No. Okej. <clears throat> Okay. No dobra, co my tu mamy? O, mamy, mamy ten magazyn. Pszczela katastrofa. Dobra, słuchajcie, no... Nie wiem, czy wy chcecie, żebym to czytał, czy nie, więc ja wam po prostu to przeskroluję, więc kto chce przeczytać, to proszę bardzo. A jak nie, no to po prostu, żebyśmy nie tracili dużo czasu. No. Okej. Dobra, tu jest pusto. O, siedzi sobie, dobrze, usiądź sobie, ogrzej się troszkę. Aha, tu jest otwarte. A tego mogę jakoś obudzić, coś, zapytać się? Chyba nie. A tu? Program complete. Suche ubrania dla Alice, ale one nie są nasze. Ukraść ubrania. Kurde. O Jezu, nie wiem. Ale w ogóle jaki my damy... Ten, z drugiej strony jaki my przykład damy Alice? Kurde, my zrobimy normalnie z niej złodziejkę. Kurczę, ale te ubrania by nam się przydały faktycznie.
Co ty robisz? To nie są nasze rzeczy.
Są nam potrzebne, Alice. Ty musisz się ogrzać, a ja muszę się pozbyć tego uniformu.
Ale to kradzież. Tak nie wolno.
Ech, kurde, nie wiem. No dobrze, nie kradnij. Niech ci będzie.
Masz rację. Nie zrobimy tego.
<laughs> Jakby mi... Ten... No i polubiła mnie, ale jakby mi nie zwróciła uwagi, to ja bym na pewno te ubrania wziął. Ale kurde, no nie wiem.
Ej, z jednej strony nie chcę tych ubrań kraść, ale z drugiej strony chciałbym wam pokazać tą opcję, co by było, gdybyśmy ukradli te ubrania. Co prawda nic by za bardzo się nie stało, ale... Szlak by to nie wiem. A, kurde mać. Ale by się ogrzała wtedy, kurde. A, szlak by to, nie wiem, no. Mm. Wiecie co? Walić to. Bierzemy. Nie, walić to. Biorę je. No nie, spo-, nie spodoba to się Alice, no ale już dobra, olać to. No nie spodobało jej się to, że kradniemy ubrania, no ale trudno. Jezu, żeby teraz tego nie zrąbać. Dobra, mamy to. Jezu, jakie napięcie. No, dawaj, no do góry. Co jest? O. Boże, jakie napięcie jest. Dobra, ale mamy ubrania, więc spoko. Uff, okej. Dobra, Alice, chociaż ubierz się w nie. Jak już je wzięliśmy, to chociaż się przebierz. O kurde, prawie się obudził. Ale w ogóle jest taka opcja, że jak może nam nie wyjść ta kradzież. Ale jest taka opcja, że możemy, znaczy możemy spróbować ukraść te ubrania, ale jest taka opcja, że on nas może przyłapać. No jak nas przyłapie, no to wtedy nie weźmiemy tych ubrań, no. Wtedy to nie ma wyjścia takiego. I już byśmy tych ubrań nie wzięli. Drugi raz, no ale dobra. Eee, okej, chodźmy do motelu. Czy ja idę na czerwony? Chyba tak. Dobra, to nie jest ruchliwa ulica, tutaj nie ma policji, więc spoko. Aha, androidom wstęp wzbroniony. I czterdzieści dolarów.
Nie wchodzimy tutaj?
Przykro mi, Alice. Nie mam pieniędzy. Musimy mieć czterdzieści dolarów. Albo szukać dalej.
O Jezu. Idź spać w motelu, ale kurde, my nie mamy pieniędzy. Zdobądź czterdzieści dolarów, założono ludzkie ubrania. Aha, dobra, czyli do tego były potrzebne. Gdzie ta Alice? Idziesz? Idziesz, dobra. O, zielona, chodźmy. A co tam jest?
Coś tam jest tu ciekawego, czy nic raczej? Jezu, co my tak daleko odeszliśmy? Aha, brak schronienia.
Tu niczego nie znajdziemy.
Dobra, wracajmy się. Chodźmy sprawdzić ten dom. No ten odcinek będzie polegał głównie na szukaniu schronienia, więc będziemy się tak rozglądać tutaj.
Opuszczony dom. Przynajmniej nie będziemy moknąć.
Kara, nie podoba mi się to miejsce.
Wiem, wiem. Ale to tylko jedna noc, nikt nas tu nie znajdzie.
No, w sumie słuchajcie, chyba to jest dobra opcja. Można przeciąć ogrodzenie, ogrodzenie szczypcami. Spędzić noc w domu. Eee, chwileczka, tu co jest? E, Alice, dokąd ty idziesz? Alice, kurde, nie mamy czasu, żeby teraz siedzieć. Musimy szybko znaleźć jakieś schronienie dla ciebie.
Alice, jesteś przemarznięta.
Jest okej, nie czuję zimna.
Dobrze, że wzięliśmy chociaż te ubrania.
Zgubiłyście się?
A to kto?
Nie mamy dokąd iść.
Wiem, kto może wam pomóc.
Co to za android tak swoją drogą?
Ale to jest na drugim końcu miasta. To musi być tutaj.
Co to miało być? Wytyfy, on szybko wsiadł w tą ciężarówkę i odjechał?
Chodź, Alice.
A to był jakiś w ogóle android, czy to też był defekt? Wydaje mi się, że to był android. Wątpię, żeby... Chociaż... Nie no, z jednej strony... Dobra, nieważne, nie rozkminiajmy tego, czy to był defekt, czy nie. Chodźmy najpierw do tego sklepu. Więc chodźmy najpierw do środka.
Zobacz, sklep jest otwarty. Chodźmy się tam rozejrzeć. Może chociaż trochę się ogrzejesz.
No. Poszukaj pomocy, przekonaj sprzedawcę do udzielenia pomocy. Aha, możemy porozmawiać.
Mogę pomóc?
Yy, no spróbujmy.
Jestem z małą dziewczynką, nie mamy dokąd pójść. Czy mógłby nam pan dać trochę pieniędzy na motel?
Słuchaj, to sklep całodobowy, nie instytucja dobroczynna. Nie mogę zacząć rozdawać kasy wszystkim bezdomnym w okolicy.
Nie! To już nie ma opcji. Nie będziemy kraść pieniędzy, no kurde! Ukraść, wymyślić plan. Ja pierdzielę, ej. Nie wiem, czy chcę wam pokazywać tą opcję w motelu, czy nie. Kurde! Nie, dobra, już pieniędzy nie będę kraść, bez przesady. Zabawka dla Alice.
W ogóle, słuchajcie, to można... Ej, ja nie wiem, czy chcę... uk- Dobra. Wiecie co? Próbujemy. Ciul. No. Właśnie, jak zabawkę możemy ukraść, bo on tego nie zauważy. Ale... Y, można jeszcze coś innego ukraść, tylko są tu kamery. Aha, coś, no właśnie, coś... Okej, coś z Alice y, ten się odblokowało. Patrzcie, tu kamera, ale widzicie? Tam nie widać tego, że Kara wzięła tą zabawkę. No. I tu na przykład wszyściuteńko widać. Co to jest? Narzędzie do przecięcia, do przecięcia, przecięcia, do przecięcia ogrodzenia składu. Składu, składu. Nie, nie, nie. Tego nie kradniemy, bo on nas przyłapie akurat. Bo tam są kamery i tu akurat widać. W sumie jedyną rzecz, którą możemy tutaj ukraść, oprócz pieniędzy, to jest właśnie ta zabawka. Bo... Kurde, to jedzenie. Jedzenie dla Alice, kurde, no to by się przydało, no ale tego nie dam rady ukraść, bo kamera... Nie, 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 odłóż to, ja tylko oglądam. Zabawkę to mogliśmy zwinąć, bo nic ten nie, nie zauważył. Mogę coś z nim jeszcze zrobić? Chyba nie. Jezu, wykorzystaj Alice, spróbuj czegoś innego. Nie, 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 nie będę wykorzystywać. Nie, no nie będę wykorzystywać Alice, no już bez przesady. Eee, dobra, słuchajcie, wychodzimy stąd. Pierdzielę to. Nie będę kraść pieniędzy, już za bardzo bym się wdał w złodzieja, naprawdę. Już ubrania wystarczyło, że zajumaliśmy. Bo pieniądze jeszcze to już było, to już by było za dużo. A tu co my mamy? Idź spać w porzuconym samochodzie. Dobra. Zobaczmy, co my tu mamy. Co my tutaj mamy? Może coś tu będzie. Mm. O proszę! Mamy szczypce. A tak swoją drogą możemy sprawdzić ten jeszcze samochód?
Chyba jest pusty.
Aha, możemy zbić to. No to dawaj.
Odsuń się, Alice.
Otwieraj.
Możesz, można teraz spać w porzuconym samochodzie.
W środku jest sucho i na pewno nas tu nie znajdą.
Nie chcę spać w takim miejscu. Może znajdziemy coś lepszego.
Dobra, poszukajmy dalej, bo jeszcze tego...
Dobrze. Poszukamy czegoś lepszego.
Bo jeszcze tego domu nie ogarnęliśmy. No i słuchajcie, można albo iść spać w tym porzuconym samochodzie, albo w domu. Mam to szczypce ze sobą? Mam, dobra. I się kurde zastanawiam, którą opcję wziąć. <clears throat> Ale chyba spróbujemy w tym domu. Yy, dawaj to, przech- przechodź. Dobra. Oj.
Wszystko w porządku?
Tak, to tylko zadrapanie.
Ale nawet y, ten, było widać, że kurtka w ogóle była pod ten, podrapana.
Ostrożnie.
Chodź, Alice.
Spokojnie, tylko się rozejrzymy.
Dobra. No, tutaj trochę wygląda creepy. Znajdź co? Znajdź drogę do środka, okej. Jezu, strasznie tu ciemno. Mam, mam nadzieję, że na YouTubie to będzie widać trochę lepiej. No ale zobaczymy. Kurde, nie oderwiemy tych desek. No trudno. Chodźmy dalej. A tu? Spójrz. Chyba tam nikogo nie ma.
Alice? Alice!
Gdzie ona jest w ogóle? Zabierz Alice do środka domu. O kurde!
Czekaj, co ty wyprawiasz?
Goście. Ralph nie lubi gości, są źli. Chcą skrzywdzić Ralpha.
Ale to jest dziecko!
To przecież tylko dziecko, nie zrobi ci krzywdy.
Tylko dziecko? Nie, nieprawda. A, bez znaczenia. Może skrzywdzić Ralpha.
Ale dziecko to nie jest jakieś... Nie wiem.
Nie wiem, co takiego ludzie ci zrobili, ale ona nie miała z tym nic wspólnego.
Wszyscy ludzie są źli. Ale Ralph nie pozwoli, żeby znów go skrzywdzili. Nie, nie pozwoli na to.
Eee, to?
Patrz, jestem androidem. Nie musisz się niczego bać. Chcemy tu tylko przenocować.
Goście są niebezpieczni. Patrz, co zrobili Ralphowi.
Ojej.
Eee, Jezu, jak to rozwiązać? Może, może uspokójmy go.
Nie musisz się nami przejmować. Z naszej strony nic ci nie grozi, masz moje słowo.
Kurde.
Wybaczcie Ralphowi. Ralph miewa problemy z samokontrolą. Czasem robi ze strachu rzeczy, których żałuje. Ralph bardzo wiele przeżył. Tak bardzo się boi, że ludzie znów go dopadną. Zostańcie tu, jeśli chcecie. Ralph was nie skrzywdzi.
Eee, no dobra, zostajmy, no raczej za bardzo nie mamy innych opcji.
Dobrze. Tylko na dziś.
<laughs> Chodźcie! No już, już, śmiało.
Eee, a możemy jednak zawrócić?
Tędy! Ralph mieszka tu od kiedy uciekł.
Bo to wygląda...
Ralph
Eee, można zawrócić jednak?
nigdy nie wychodzi, więc nikt tu nie wie.
<laughs> Można uciec?
Ludzie czasem przychodzą tu nocować, ale Ralph się chowa i czeka.
Mogę uciec z powrotem? Nie mogę. Fuck. Ej, nie wiem, czy ja nie popełniłem błędu, bo on jakoś dziwnie się zaczął zachowywać teraz. Dobra, no ale już trudno, może nas nie zabije, no bo to też android. Może nie będzie swoich zabijał.
Chodźcie. Możecie się tu rozgościć.
Hm.
Ralph pójdzie do drugiego pokoju. Chciałby z wami zostać, ale jest zajęty.
Jezu. To jest przerażające, jak on mówi w trzeciej osobie.
To tylko jedna noc, Alice. Jutro znajdziemy coś lepszego.
Ja nie wiem, czy ja nie popełniłem błędu tutaj zostając, ten zostając z takim psycholem.
Dobrze. Połóżmy cię gdzieś.
Kuźwa, z jednego, Boże, z jednego psychola do drugiego, ja pierniczę.
Usiądź, a ja rozpalę ogień.
No ale to przynajmniej android, więc może nas nie pozabija. O, mamy tą zabawkę. <laughs> Tą, którą ukradliśmy ze sklepu. W ogóle aż dziwne, że alarm się nie włączył. Rozpal ogień, poślij łóżko dla Alice? Chyba powinno być pościel, ale spoko. Polski język wiem, że trudny. Co to jest? Weź. Co ona wzięła? Zapałki? Zbierz drewno. Co tutaj jest? Tam? Te, kara. To drewno? Weź. Tak. A jakieś gazety. A, bo jeszcze drewno muszę zebrać. Tam chyba jest jakieś drewno. No jest. A nie, to poduszka, dobra. Pff, to jest drewno. A, to poduszka. No to ten, super.
Pościel, łóżko. No, Alice będzie musiała spać na podłodze, biedna. No ale... Hmm. A może tutaj... A może tu jest ten... Weź to wrzuć tam. Nie, no gdzieś tutaj powinno być to drewno. Tam chyba. Jest. Dobrze, że mamy cokolwiek, żeby rozpalić to, to w kominku, to chociaż Alice się trochę ogrzeje. Więc może będzie miała trochę ciepłą noc. Weź to zapal. No i git.
Możesz się kłaść. Robiłam, co mogłam.
No.
To niewiele, ale przynajmniej nie zmarzniesz.
Hmm. No. No właśnie, ważne, żeby Alice nie zmarzła. E, czy mogę jeszcze się rozejrzeć? Czy... Przygotuj się do snu. Ha, m- chyba, że mogę z nią porozmawiać. O, mogę.
Dlaczego nigdy mnie nie kochał? Dlaczego zawsze się tak na mnie wściekał? Chciałam tylko żyć jak inne dziewczynki. Może zrobiłam coś źle. Może nie byłam dość dobra. Może dlatego był ciągle wściekły. Chciałam tylko, żebyśmy byli rodziną. Chciałam, żeby mnie kochał. Czemu nie byliśmy szczęśliwi?
Nie wiem, Alice.
Ale ty mnie nie zostawisz. Obiecaj, że nie odejdziesz.
No oczywiście, że obiecujemy.
Obiecuję.
Będziemy razem już na zawsze?
Oczywiście.
No przytul ją. Nie no, ale jeszcze nie jedna będzie taka wzruszająca scena w tej historii właśnie Kary i Alice. Nie, ale naprawdę, ja po prostu...
Spróbuj usnąć.
Nie, no naprawdę, ja tu po prostu chcę zrobić wszystko, żeby ta Alice przetrwała to. O, pocałuj.
Dobranoc, Alice.
No ale też mi zależy, zależy też, żeby Kara mi przeżyła. Ale no, Alice na pierwszym miejscu. A, ta zabawka.
Zobacz, co dla ciebie mam.
Nie pytaj, skąd to mam. <laughs>
Dzięki.
No ale relacja trochę do góry. Yy, nie, daj jej przestrzeń, chciałbym się rozejrzeć jeszcze. Nie, nie, jeszcze się, przygotuj się do snu. Niech ona sobie pośpi. Co jest tutaj? Jezu, to on. A tutaj coś jeszcze jest? Chyba nic. Ej, znowu R A dziewięć.
R A dziewięć. Co to znaczy?
Co?
Te symbole. Dlaczego to piszesz?
Nie wiem. Nie wiem.
Ciekawe, czy on naprawdę nie wie, czy tylko udaje, że nie wie. Ale patrzcie, znowu R A dziewięć. Ciekawe, co to znaczy. Bo szczerze mówiąc, to totalnie nie pamiętam, o co chodziło z tym R A dziewięć. Dobra, nie, nie śpi na krześle, kurde. Mogę sprawdzić drzwi tak z ciekawości, albo wyjrzeć przez okno czy coś? Nie, drzwi nie mogę sprawdzić. Chodźmy jeszcze na górę, może coś tam będzie. No dobra, czy coś tutaj jeszcze jest? Dobra, zajrzyjmy, zajrzyjmy ten, do wszystkich pomieszczeń. Właśnie popatrzmy przez okno. Nie no, na razie tam pusto. O, chyba w ogóle pralnia jest zamknięta teraz. Chociaż nie, no przecież tam pisało całodobowo, to czemu tam nie ma światła? No albo po prostu to mi się tylko tak wydaje. Dobra, tutaj chyba nic nie ma. Wydaje mi się, że tutaj nic nie ma w tych pomieszczeniach. A tu? Eee, co, czy coś tu jest? Nie, chyba nic. Dobra, wychodzimy stąd. No to wracajmy na dół do Alice, no bo tutaj nic chyba nie ma. Bo tak się rozglądam i rozglądam, a tutaj nic zupełnie nie ma. Dobra, no to nie, nie śpi tutaj. Idziemy spać obok Alice. No. Właśnie, lepiej ją chrońmy, no bo tutaj jest ten Ralph, to nie wiadomo, co on może jej zrobić. Bo przecież sam powiedział, że jest ten niezrównoważony. No ale chyba jakoś noc przetrwamy tutaj. No ale dobrze, niech Alice chociaż sobie ten odpocznie. Kara. Dobra, zbiegowy. No i się udało ukończyć rozdział. Ale widzicie tu, ile było opcji? Ja pierdzielę.
Kara śpi obok. No, Kara i Ali... Znaczy Alice i Kara zostały w składzie. Kara śpi obok Alice, obiec... No Jezu, jeden procent nie obiecuj. Jest, jakie brutalna ta jedna os-, jeden procent tych osób. Przekonaj. Aha, można było mnie przekonać i odejść sobie. Ale w ogóle nie pamiętam, jak była najczęst-, jaka była najczęstsza opcja. Czy właśnie w tym samochodzie, czy ten, czy właśnie czy w motelu? Szczerze nie pamiętam. Ale patrzcie, wie-, ej, ale patrzcie, więcej osób jednak wzięło te ubrania. Jednak ukradło większość. O kurde, ciekawie. Dobra, ile nagrywam? No, dwadzieścia siedem minut. No, no tak myślałem, że to zajmie nam trochę czasu, więc tutaj sobie zakończymy dzisiejszy odcinek, także mam nadzieję, że wam się ten filmik spodobał. I cóż, trzymajcie się do następnego razu i cześć!